Witam graczy, kolejna wojna. Bijemy się z Amigos. Widać, że tutaj z Brazylii. Więc Brazylijczycy. No i co, wchodzimy teraz w minionki. Mamy do bicia minionki, więc nawet taki spoko bonus. U przeciwnika 82 flagi. U nas 57, ale wygrywamy dość solidnie, 1200 punktów. Oczywiście standardowe fioletowe tanki i u nich, i u nas. U nich chyba żadnej nie ma Miriam. Chyba że z boczku gdzieś, tak mi się wydaje. Tak to Freje, Bere, Ludwików sporo, jakiś Obakan, Diohan, Dr. Moreau. No i co? No i idziemy coś bić. Myślę, że na pewno jakąś Freję bym zahaczył. Tak patrzę na tę Freję tutaj. Tu jest Nadacha, to bym nie chciał za bardzo na Nadachę iść. Tutaj też jest Nadacha. Bo chcę iść składem z Ludwikiem. Jak mi Nadacha zablokuje, to będzie przypał. Mógł też iść na Berę teoretycznie. Na przykład tutaj. To jest taka, się wydaje, słaba raczej. Ale tu też jest Frejka. Tylko tu jest ten pan, który jest bardzo szybki, bije wszystkich. I jest jakimś kozakiem. Ale chyba tu sobie wjedziemy. Bo tu jest Grimble, Afryka, Ludwik. I tutaj gra N. N tu może porobić, ale myślę, czy bym nie dał jakiegoś innego lekarza, bo tu jest Deandre. A inny lekarz by się przydał ze względu na to, żeby coś mi wyczyścił, jakby on mnie uderzył, ten typek. Tylko że czy ja mam jakiegoś żółtego lekarza, który klinuje? Oj, chyba niestety nie mam. Tu jest owca jeszcze. No jest Deandre. Jest profesorka. Profesorka i pytanie. Chyba tutaj damy profesorkę. A Deandre pójdzie najwyżej do składu z panterami. Z karą. Profesorka jednak tutaj będzie lepsza, bo ten clean może mi się przydać. Oczywiście największy oddział dajemy Afrykę. No i co? No i tak sobie będzie tutaj chyba dobrze. Nie mam żadnych minionków, więc Alucard mi za dużo nie zrobi. No musimy jak najszybciej ich minionki zabić. No mam nadzieję, że się uda. Zobaczymy, czy będzie te 9 fioletów. Tutaj kluczem jest 9 fioletów. Żółte są, no tak, żeby coś napocząć, żeby coś tam ewentualnie dobić jakimiś klockami i tak dalej. I proszę bardzo, jak się pięknie zaczyna. Mamy dwa fioletowe klocki na planszy i nic więcej. I nic więcej, niestety. Widzę, że mam tu diament. Diament niebieski, ale niebieski diament oczywiście mi tu nic nie daje. Ja chyba pójdę w combo, licząc, że może przyjdzie fioletowy diament. I może tymi, znaczy fioletowy, żółty diament i może tymi żółtymi coś tu się pogra. Okej, nie ma jeszcze. Dobra, składam pierwsze trzy fiolety.
Kurczę, ale tu będzie przegrana walka. No zobaczcie, żaden fiolet nie wpadł. Dobra, tego chyba będziemy bili. Od razu sobie robimy to. No i czekamy, czy coś przyjdzie, jakiś fiolet, czy nie. Dobra, są niby. Tylko straciłem teraz manę. Ale dobra, tutaj zobaczcie, tutaj manę sobie zyskam dzięki temu. On mi odpali, co prawda. Aj, i mnie oślepi, kurczę, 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 i mnie oślepi. Ale ja tu muszę zaryzykować, muszę zaryzykować, bo ja chcę odpalić Ludwika za wszelką cenę. Okej, udało się odpalić Ludwika. Czy Afrykę też chcemy odpalać? Odpalimy, odpalimy, bo ta się będzie tutaj dużo miała. Często miała manę będzie. Zobaczcie, spudłowała tylko w Cadilę w kostiumie, ale to nic, to nic. No i co, idziemy sobie tu teraz w żółte. Dobra, i będziemy atakować Cadilę w kostiumie, bo ona nie dostała tego od Afrykę. Dobra, uderzyła ładnie wszystkich. Teraz sobie możemy tutaj zrobić jakąś małą kaskadę. Oj, no powiem wam, że ciężko to widziałem na początku, ale jakoś tam się udało. Ale to oczywiście bijemy w Cadilę w kostiumie, bo ona jest, już odpala. Więc dla mnie jest najgroźniejsza. Tutaj ten ma 52 życia. Ten ma 159 życia, ale pod nim są 4 klocki też żółte. Tu mam tylko 3 żółte, ale to może wystarczy. Wystarczyło, no i N kończy. No powiem, że było nieciekawie, ale zobaczcie, kończę walkę z całym życiem. No i się udało, no i się udało i zaraz sobie idziemy na kogoś innego. Teraz myślę ktoś z panterami, ale to zaraz, zaraz zobaczymy, na jaki dokładnie skład pójdziemy. Drugi skład, tym razem sobie idę z pingwinem. Gram tym składem trochę najazdów i kilka wojen nim zagrałem i trochę dobrze mi się grało. Tu idę na Ludwika. Zobaczcie, to ma dwóch lekarzy po bokach, Milena i Zuri. Milena i Zuri. Mariana w kostiumie tu jest co prawda, obniży mi niebieskim moim atak, ale ja mam Glendę, która robi klina. Więc tak naprawdę tej Mariany aż tak bardzo się nie boję. No tutaj lekarze mogą sprawić największy problem, Zuri i Milena, bo to są dość mocni lekarze, ale mam Dispel. Ja w razie by Ludwik odpalił. No zacząłem, tutaj szukamy klocków dziewięciu niebieskich. Dziewięciu niebieskich tak naprawdę jak uderzę Freedom, Glendą i Pingwinem, to będzie naprawdę srogo. Tu zawsze w tym składzie mam dużo zielonych, zawsze mam dużo zielonych. Oczywiście sobie startujemy z tego diamenta. Odpalimy go sobie od razu, robiąc sobie przy tym smoka. Dobra, co nam da duże combo. Już mamy te nasze niebieskie.
Dobra, odpalamy. Odpalamy tak. No i teraz tak, jak my tu chcemy te niebieskie złożyć? Chyba chcemy złożyć po prostu tak, żeby nie składać tych czwórki, bo tam mam kolejne trzy będę miał. No i zobaczcie. Dzięki Pani Jeziora Ludwik się nie zładował. Dzięki temu możemy tu uderzyć w tę stronę. Czy w drugą stronę? Chyba w tę stronę. Zobaczymy, jak uderzy pingwin. Bo pingwin... Kurczę, ona... 299 życia. Czy my chcemy ją zabić za wszelką cenę, czy nie? Czy ona zginie? No on uderzy dodatkowo jeszcze. Dobra, bijemy ją, bijemy ją, bo nam to można mieszać, jak uleczy za milion tysięcy, to będzie lipa. A tak to zobaczcie sobie, zginęła. Tu sobie idziemy w fioletowego ghosta. Okej, i teraz tak, te niebieskie składamy w ten sposób, żeby troszkę Marianę uderzyć też, bo Marianę uderzymy dużo, dużo mocniej. No i to już chyba nic złego się nie wydarzy, czekamy na jeszcze niebieskie klocki. Myślę sobie, gdzie mogą przyjść i na przykład możemy sobie zrobić tak chyba. Tam powinno dojść do niebieskich klocków, tak jest. Zobaczcie, tu już mam nadmiar tych klocków. To oczywiście Pani Jeziora, wiem, że te klocki mi się, znaczy te minionki mi się nadpiszą, ale tutaj te zabieranie many jest naprawdę fajne. No i robimy sobie tak. I żeby nie przedłużać, to glendą sobie uderzymy i tym skończymy walkę. No to było ładnie, ładnie, ładnie przy diament zielony na start. No to jest właśnie granie 3-1-1. Troszkę, troszkę się do tego grania 3-1-1 przekonuję coraz bardziej. No i działa, no i działa. No i zaraz sobie idziemy z atakiem kolejnym. No kolejny atak, zobaczcie sobie, idziemy na Diohan, oczywiście naszym składem, z Alucardem stałem, bo Alucard jest mega kontrą. Tutaj nie mam nic, nic, nic co przyzwa minionki, więc ta skład nie jest mi groźna. Oczywiście mam Asteriusa, który te minionki mi sobie przybywa z klasy druida, ale mam nadzieję, że nie. Tutaj tego się obawiam najbardziej, bo mega, mega dużo bije. Zobaczcie, bije 390% w target i pobliskich wrogów, więc to jest naprawdę dużo. Mam nadzieję, że on nie odpali, dlatego tu idę czerwonymi, żeby go jak coś tymi klockami pocisnąć. Chociaż w tym składzie, znowu tutaj, tak jak w tamtym składzie, właśnie z Panią Jeziora, mam tych klocków jakoś mam dużo zielonych, tak tutaj w tym składzie mam zawsze bardzo mało tych czerwonych. No ale zobaczymy, zobaczymy, co tam się, co tu będzie, ile tu będzie klocków czerwonych właśnie na start, czy coś będzie trzeba szukać, czy nie. No i właśnie, to jest to, że tutaj nie ma dużo tych klocków, nigdy, nigdy, nigdy. Myślę, czy sobie od razu iść w te... Nie wiem, w co tu iść. Chyba pójdę sobie tak najpierw. Okej. Diamencik zielony piękny, diamencik fioletowy piękny.
Kurczę, no. Dobra, ten fioletowy sobie odpalimy. Zielony przy tym też. Nadal nie ma. No, nadal nie ma tych klocków tutaj. Dobra, idę sobie teraz w te. No nie ma, no nie ma jak tu sobie nawet podejść. Nie ma jak sobie podejść nawet. Tu sobie odpalimy Ariel. I tak tych klocków mam dużo. No i co? Czy tu coś będzie? Nie. Naprawdę, coś jest nie tak, że zawsze w tym składzie coś jest nie tak, coś się dzieje. Co mi się naprawdę nie podoba. Znaczy ile mam minionków, ale dobra, uderzę teraz ten. Dobra, no i co? To trzeba się wyleczyć z tego Ksenofoldem. Czy teraz coś tymi... Dobra, Ariel mi odpaliła. Ale ja jeszcze jej nie odpalam. Tu sobie idę w jakieś combo. Zaraz mi odpali Kufu, mnie po prostu zabije. Zobaczcie, dopiero teraz mam 3 czerwone do złożenia. Ojejku. Jak tu iść nimi? Czy tu iść po kombie? Już się boję, że mi tu Skadi może odpalić. Ona zostanie jednego klocka. Czy po jednym klocku ona może się odpalić, po jednym klocku ma tutaj bufa. Ojejku, więc muszę iść tak. Muszę iść tak. Dobra. Oj, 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 oj. No z chęcią zabił tego Kufu, ale ja tego Kufu obawiam się, że nie zabiję. Dobra, uderzam sobie tak, żeby tego Asteriusa może się uda naładować, bo zobaczcie ile minionków. Dobra. Udało się. I czy my zbijamy Skadi, czy bijemy Kufu? Co my bijemy? Kurczę, nie wiem. Chyba Skadi. Kufu mi odpali. Może potem Kufu się jakoś wyleczymy. Okej, czy ona zginie od tego klocka? Boję się, że nie. A dobra, zginęła i przyszły kolejne 3. Dobrze, więc to jest dobrze. Dobra, odpalę sobie tę Ariel chyba. Tak to mam teraz Ksenofolda. Liczę na niebieskie, tylko nie chcę, żeby mi odpalił i Kufu, i ten w jednej turze.
Dobra, robimy sobie tak. Czy to coś many? Dobra, Xenofol dałby mi manę raczej na Mariance. Mam i tak jeszcze trzy tury tej many, więc ja sobie tu po prostu robię taki ruch. Może przyjdzie czerwony. Oczywiście nie przyszedł. Ale po nim się powinienem wyleczyć. Nie powinienem jakoś mocno... Dobra. Dobra. To znaczy, znowu mam Ariel naładowaną. Odpalamy sobie tak i pytanie, czy go klocek jeden zabije, bo to jest możliwe, że go ten klocek zabije. Jak nie, to i tak nie powinien mnie zabić ten typ raczej. Zobaczcie, to sobie robimy jak największe combo. O, pudło. Mogłem się w sumie... Aj, zamuliłem, że relką się wyliczyłem, ale to nic. Tak jest tylko przedłużenie walki chwilowe. Robimy tak i on powinien skończyć tutaj. Dobra, udało się jakoś. Mimo tego, że tych klocków czerwonych naprawdę nie było na start, było bardzo, bardzo mało wręcz, to i tak się udało. Dobra, i zaraz sobie idziemy z atakiem kolejnym. Dobra, kolejny atak. Idziemy sobie tak tutaj dwoma ninja. Zobaczcie, takiego pana. Tego Anabel jako lekarz. No mam tu dispela w postaci Onyxa. Tak naprawdę tu mam Malosiego, który blokuje i jeszcze mam Anabel, więc kurczę, powinno być dobrze. Powinno być dobrze. No to najbardziej się boję tej pani Matyldy. Mam nadzieję, że jakoś tam się wyleczę z tych muffinków. Czy tam muffinek, whatever. I że będą żółte przede wszystkim, że zabiję Ludwika przed tym, jak on odpali. Jak nie, to 6 żółtych, żebym go zablokował sobie. I potem będę wszystko walił w tą żółtą, chociaż tu jest jeszcze Sobek, który też mocno bije. Ale zobaczcie, zobaczcie, jaka piękna plansza. Teraz ważne jest w takich planszach to, żeby tego nie popsuć. To, żeby nie popsuć, więc sobie robimy tak, zobaczcie, 3. I to od razu sobie robimy na 9. Okej, tu mam od razu sobie 3 jeszcze żółte. Więc ja to po prostu sobie zrobię najpierw topaz. Okej, on zginie od tego klocka. Zrobimy sobie jeszcze tak. Czy ona zginie już, czy nie? Dobra, nie. I Malos ją powinien dobić. Dobra, dwóch nie żyje, dwóch nie żyje, więc to jest fajne. To nie jest taki skład, że naładuję i... Zobaczcie, tu teraz sobie zrobię fajny ruch, że sobie 6 klocków naraz. Zobaczcie, pyk i tu wszystkie fiolety lecą. Dobra. Dobra, dobra. Teraz tak, teraz sobie tu podejdziemy pod żółte. Tak, tak sobie zrobimy. Zaraz mi odpali Sobek, ale on jeszcze nie jest taki groźny, bo on mi tutaj na razie nic nie zrobi. Tu sobie ją zabijemy.
Okej, nie zabiła się. Kurczę, 149. To chyba ją dobijemy, tak. Dobra, poczekamy sobie na Sobka. Tak naprawdę Sobek może mi tu uderzyć, więc nawet sobie zrobimy jakieś combo w niego. On i tak jest odpalony. Szkoda, że on tam jest na drugim ładunku, ale to nic. Pasywki. Teraz, gdy chciałem pasywkę, to jej nie wrzucił. No taka gra, taka gra, ale ja mam tylko w tego jednego. Tylko mam jeden ruch na planszy, niestety. Więc ja muszę się teraz uleczyć. Zniszczymy mu minionka i zrobimy tak. Dobra, no i co? No ja muszę go ładować tutaj. Najgorsze właśnie, gdy jest jeden ruch na planszy tylko. No i zobaczcie. Tam jeszcze może przegrać walkę, mam tylko tu ruchy w nich. Allora, to sobie pojedziemy fioletem. No dobrze, że to minionki troszkę do osłony przyszły. A no strasznie, strasznie, żeby tylko June przeżył. Okej, June przeżył. Tu temu niszczy minionka i go od razu bijemy Manosim. Dobra, udało się. Zobaczcie, ile życia. Przez to, że miałem tylko jeden ruch na planszy, jeden ruch, tylko po prawej stronie, tylko w nich, ładowałem w nich, to tak naprawdę nie szło, no byłem bliski już przegrany. Co prawda Annabel to jeszcze miała dużo życia, oni nie mieli żadnego lekarza, więc no jakby Annabel załadował, to mi się dużo wyleczył. Ale no ciężko, ciężko. Dobra, najważniejsze, że się udało wygrać. Mamy jeszcze dwa składy. Na pewno jeszcze skład z panterami. Jeszcze możemy sobie zrobić z Kadi drużynę. Albo jakąś inną. Nie wiem jaką jeszcze. A, jeszcze z Perseuszami niebieski. Niebieski z Perseuszem. Okej, więc zaraz sobie coś tam pójdziemy. Dobra, to idziemy sobie tak. Na Obakana. Obakan ten w tym kostiumie, co prawda robi uniki. Ale on ma małą tutaj małą szansę na... Znaczy małą szansę, no mały kontratak, 85%, więc to nie jest 100% mojego damage'a, który włożę. Mam nadzieję, że uda się załadować tu moje karty przed jego kartami, ale zobaczymy. No jest Pani Jeziora, która wkurza, jest June, który się pewnie będzie dużo odradzał. Ale ja tu mam skład na 7 klocków, więc mam nadzieję, że 7 klocków będzie przed przeciwnikiem na planszy i że uda mi się załadować właśnie przed nim. Okej, coś tu jest na szczęście. I tak, sobie od razu robimy 4. Ja widzę ten diament, czy ja chcę ten diament złożyć? Zobaczcie. Akurat dostałem minus. Ajajaj.
No i co? Przydałoby się gdzieś tu zrobić jakiś ruch, żeby nie zrobić komba, bo tak sobie zrobimy, bo te trzy mi nie załadują jeszcze tej pantery jednej. Ale dobra, teraz powinno załadować. Mam nadzieję, że nie przyjdzie kombo żadne. Okej, przyszło. Dobra, i teraz tak, czy ja chcę najpierw kota odpalić, żeby spróbować im to zdjąć, czy nie? Nie, tak naprawdę tu walka już jest chyba wygrana, zobaczcie. Odpalamy sobie panterę jedną, panterę drugą. Mimo tego, że nie mają kontratak, to i tak zobaczcie, karty moje się nie zabijają, tu oczywiście robię jakieś super uniki. Typ. Ale to nic. Okej, no i robimy teraz leczenie. No i czekamy, czekamy na jakiś klocek teraz, żeby znowu przyszedł. Okej, coś tu jest, coś tu jest. Palimy sobie ten diamencik. Dobra, on nie żyje, no ona ma 0 życia, więc tak naprawdę też zaraz, zaraz nie będzie żyła. Tutaj cyk. Okej, i się udało. No, tu plansza była bardzo ładna. Diament żółty na start dla moich supportów. No i został nam ostatni ataczek. Ostatni atak, który może to być Skadi, może to być niebieskie z lepusami. Myślę, kogo tu w ogóle bić. Tu ten jest w miarę, bo tu jest ten Obakam w podwójnym kostiumie. On też nie tak dużo, ale on się odradza znowu i bije dość dużo. Ma 1000 ataku i bije 260 w 3 karty. Pytanie, czy tu go będziemy bić, czy nie. No nie wiem, zaraz coś wymyślimy. Dobra, idziemy tak. Z tym składem, którym ostatnio robię dużo najazdów. Idę na tego, tutaj pana. No tak naprawdę tu liczę na 7 klocków niebieskich, żeby walkę wygrać. Zobaczymy. Zobaczymy, czy Bera mi tu też może namieszać sporo. Ale no już nie ma celów innych do bicia, tak naprawdę. O, i mamy, proszę bardzo, mamy czerwone, mamy i mamy żółte, ale niestety nie mamy... Nie mamy niebieskich, nie mamy też zielonych za dużo. Kurczę. W co tu iść? Jak tu iść? Mogę zrobić ten diament żółty i go chyba od razu odpalić. Tak chyba zrobimy i może coś przyjdzie, może coś się uda tutaj złożyć. Dobra, są 4 i są 3, świetnie. Tylko że ja tutaj mogłem zrobić te po lewo, ale zrobię sobie tak, żeby mi tu komba dużego nie robiło. W sensie tamte by zrobiło znowu. Dobra, zobaczcie, ile ma życia. O, kurczę, kurczę.
No tu Bera na pewno zginie. Od czegokolwiek. Od pierdnięcia by zginęła tak naprawdę. Rubinia mi odpala. Pytanie, czy ja, jakbym uderzył właśnie Perseuszem i potem w Rubinie mocno, czy ona by zginęła od tych czterech klocków? Boję się, że nie. Boję się, że nie, że ja jej 1000 damage'a nie wrzucę. Oj kurczę, nie wiem jak to zagrać teraz. A znowu jak zrobię w nią to duże combo, to ją naładuję na... Ajajajajaj. Dobra. No robię tak. Tak chyba zrobię. Wiem, że stracę manę, ale ja sobie zaraz naładuję. I pytanie, czy ona mi teraz uderzy Rubinia w któregoś lepusa mojego. Nie chciałbym tego bardzo. Dobra, nie. Więc bijemy teraz lepus 1, lepus drugi. Okej, zobaczcie, jak ja mocno zbiłem. No i dobra, tutaj teraz sobie załadujemy chyba Ptolemiego. Mam te niebieskie 4, ja je widzę. Ale to sobie zrobimy zaraz. Najpierw ta mi też może uda odpalić, ona jest jakaś tam mało groźna chyba. Może mi zabić tego, ale tu mam hordę teraz. O, uderzyła w lepusa. Więc to nic, ja teraz się wyleczę. Zrobimy sobie tutaj znowu niebieskie. Okej. Temu obniżymy obronkę i znowu tu zrobimy niebieskie. W niego. Oczywiście się odrodził, ale to nic, bo zobaczcie, ja tu już mam tak naprawdę wygraną. Podam sobie tego do leczenia, tu tak. Czy to wystarczy? Możliwe, że nie, ale dobra. Wystarczyło tylko, że on się znowu odradza. Dlatego sobie idziemy w combo, ładujemy sobie znowu karty. I tu tak naprawdę, dopóki się będę odradzał, to będziemy grali, ale może to się jeszcze zakończy niedługo. Udało się. To oczywiście powinienem odpalić Ptolemiego przed Lepusem, ale i tak to już nic nie zmieniało, bo zginąłby od czegokolwiek. Dobra, no i się udało. Prawie zrobiliśmy reset. Zobaczcie, zostały 4 tutaj cele na planszy. No jak teraz wygląda? Oni mają 79, nie atakują teraz. My 38, oni 79. U nas jest godzina około 14, u nich będzie dopiero jakaś 10. Więc pewnie dopiero niedługo uderzą. No i myślę, że mamy szansę to wygrać. Mamy szansę to wygrać. 40 ataków różnicy, a 2000 punktów, więc musieliby robić same one-shoty, więc na razie wygrywamy. Ale zobaczymy, jak to będzie na końcówce. Jak to będzie na końcówce, zobaczymy sobie tabelkę. Co tu się wydarzyło.
Udało się tutaj być, tu Chris też ładnie. Urban, no u nich na razie pierwszy koleś ma 270 punktów, jest na czwartym miejscu. Także top 10 nasze, top 11 nasze, top 14 nasze tak naprawdę. Na top 20, ale to jest tylko 200 punktów. No nie każdy bił, nie każdy bił, wiadomo. Tutaj jest tak. No i myślę, że jest szansa to ugrać wojenkę. Otworzymy skrzynkę. Zobaczymy, co będzie ze skrzyni. Może jakieś tutaj złote symbole, coś tam, księgi jakieś superanckie. A póki co kończymy i widzimy się na kolejnej wojnie. Cześć. Na koniec oczywiście kawa od prowadzącego. Jak nazywa się najpopularniejszy twórca powieści romantycznych? Roman Sidło.